Bo się tak wszystko w tym świecie poprzestawiało. Mamy dwa, Andrzeju. Mamy rybkę. Ale powiem ci, ładnie chodzi. Także mamy pierwszego potoczka na streamera. Adaś już targa drugiego na nimfę. Chodź, Andrzejku, trzeba kończyć to.
Mogę na leżąco.
Chyba osrany kamień.
Halo? No nie, mnie dzisiaj nie ma, ja jutro do, dopiero wymienię, bo on będzie na jutro. No, to jego na dzisiaj nie będzie, no. No hej.
Cześć.
Hej.
Witamy. No cóż, pewnie znowu nie będzie zagadką, gdzie jesteśmy, gdyż jak zobaczycie za nasze plecy, tak, tak, z tyłu płynie Dunajec. Znowu jesteśmy na O S-ie, no ale trudno nam było nie wrócić po tym, jak ostatnio udało się połowić fajnych ryb. Eee, idąc dalej, co? No ja nie zmieniłem taktyki, dalej cisnę na streamera. Winstonik fajnie się ostatnio spisał, dzisiaj też już coś wyholował. Jedynie Adaj zmienił trochę taktykę.
Ja dzisiaj na nimfę postanowiłem troszkę połowić.
Eee, tak, tak, bo...
Znaczy nie wiem, czy nie zmienię jeszcze całej zabawy na streamera, ale wszyscy, bo jesteśmy większą grupą, chłopaki tutaj cisną na streamera, więc stwierdziłem, że tak na przekór pojadę czymś innym, zobaczymy, jak te ryby się będą zachowywać. No i też jakieś efekty są, nie?
No na razie mniej więcej nimfa i streamer, jeżeli chodzi o nas dwóch, wygląda podobnie. Aczkolwiek chłopcy też coś połowili, a oni na streamera.
Tu Grzesiu chyba najwięcej rybek złowił, nie?
Eee, i coś dwie.
Albo trzy. <laughs> Nie, nie, nieważne.
Nieważne. <laughs> Eee, także co, no miała być troszkę lepsza pogoda, miało być troszkę więcej słońca, ale i tak nie jest źle. Eee, no i miało nie wiać.
No i liczyliśmy, liczyliśmy, że <laughs> zacznie się coś podnosić, jakieś rybki, bo już gdzieniegdzie się podnoszą.
I miała być cieplejsza woda, także idąc tą drogą chcieliśmy suchara, no.
Ja ostatnio troszkę już na sucharka połowiłem. Eee,
Także coś się nawet roi, ale no nie to, taka tak zwana sieczka, także roi się bardzo drobna jęteczka, no niestety trochę wieje, trochę zimno, no i wydaje mi się, że na te właściwe ryby po prostu jeszcze trzeba trochę zaczekać.
no nie to, jeszcze nie to, jeszcze nie to.
Te, które zaczną się podnosić.
No tak mi się wydaje. No, no i co? No i nie wiem, jeszcze pewnie tutaj chwilę pokatujemy, będziemy zmieniać miejscówkę, nie?
Tak. No, na razie ryby współpracują, także szkoda tracić czasu, więc będziemy lecieć nad wodę. Eee, posta-, no, po, <laughs> wróć. Postaramy się pewnie jeszcze jakieś inne miejsce pokazać niż ostatnio, bo, bo chcemy zajrzeć na drugi mur oporowy, a ostatnim razem tam nie byliśmy. No.
Zobaczymy, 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 co się będzie działo.
Także uciekamy do wody, nie tracimy czasu, lecimy. Mamy pierwszą rybkę. A właściwie to Grzesiu ma. No, ładna ryba.
Mógłbym pstryknąć jakieś...
No. O, tacy.
No nie miał problemu.
Założyłem taką dużą kolorową, bo wiesz, a tak szałowo nie było. Czekaj. Dobra, wypuszczamy. <laughs> Nawet się nie rusza, albo się już przyzwyczaił.
Ten, y, mamy dwa Andrzeju. Mamy rybkę. Ale powiem ci, ładnie chodzi. Także mamy pierwszego potoczka na streamera. Adaś już targa drugiego na nimfę. Ty, ładnego mam. A! Większy od twojego. I się cały owinął.
Oho, jak się, się denerwuje, zobaczcie. Taka ryba. Fajny to już jest taki czterdzieści centymetrów rybki.
Stary ten.
Tamten jest większy.
Ten ma pięć dych.
No.
Jakbyś się tak lepiej ułożył, to byłbym ci stary wdzięczny, bo jesteś zajebiście ładną rybą. Ach, tak cię przełożę. Potaplaj się. Jak będziesz chciał, to uciekniesz chyba. Dobra, uciekaj. No ale wziął tak, że jak wiesz, jak prowadziłem tak powoli i miałem łuk na żył, na sznurze, to, to go wyprostował, nie? A jesteśmy na początku pierwszego muru oporowego na O S-ie. Gdzie tu woda zrobiła całkiem ciekawe przemeblowanie. Tu gdzie stoję rok temu się stać nie dało. Jedną, jak widzieliście, już udało się mi wyholować. Adaś walnął już dwie na... Jeszcze jedna spadła. Tomek miał jedną... Nie, Tomek już miał dwie. A Grzesiu miał jedną. Kamil niestety jeszcze na zerze. Pogoda miała być nieco ładniejsza, ale może jeszcze się przejaśni. Liczyliśmy oczywiście na łowienie na suchara, ale trochę wieje. Do tego miało być ładne słoneczko. Ja też liczyłem na rybę, ale mam rybę. I idzie całkiem sporo. Cenię ten twój kij stary za jakość holu. <laughs> Ale on wyszedł do niego, to nie było tak, że ja go, wiesz, musiałem głęboko posyłać. A, a chodzę. Ale klucha jak diabli. Huh. Jeszcze ten już gruby, odpasiony. Klocek wraca do wody.
Ale zdjęcie, <laughs> zdjęcie jest.
Ale po drugiej stronie macie chłopców. Wchodzimy na drugi mur oporowy. Eee, zeszliśmy z księdzowego pola, bo się nic nie działo. A i spróbujemy tu coś udłubać. Chłopcy są już na drugim brzegu. Ja idę brzegiem wyspy.
Miejmy nadzieję, że coś się zamelduje. Celowo polazłem tędy, żeby mieć dostęp do tej kieszeni naprzeciwko. Z tamtego brzegu raczej jej nie dosięgnę. Może będzie coś tam stało. Proszę. Mamy drugą stronę. Tomek kiedyś przechodził to w poprzek. Nie polecam. Stwierdzenie, że wydaje mi się to niebezpieczne, to tak jakbym nic nie powiedział. A tu macie Adasia. Adaś męczy nimfę. Reszta dalej ciśnie streamerem. Jesteśmy na drugiej oporówce. Mniej więcej w tym miejscu, gdzie rok temu na wiosnę udało nam się połowić fajnie ryb. Woda super, nie wiem jak będzie z dźwiękiem, bo zarąbiście wieje. No i Dunajec trochę się przemeblował. To widać w miejscach, gdzie stało się swobodnie. Można ładnie się zwinąć. Ten kant, który tu jest, się troszkę przemieścił. Przez taki urok pierwszego brodzenia po zimie. Trzeba poznać nowy układ rzeki. Także chodzenie na pewniaka może się okazać dość zdradliwe. Przesuwam się coraz bliżej. To bywa takie dość ryzykowne, bo możecie sobie gładko sunąć po dnie, w miarę równo. A finalnie okazuje się, że trafiacie na jakiś pojedynczy duży kamień. Tak naprawdę robi się duży problem. Ła. Nawet lekkie potknięcie się w nurcie Dunajca na środku nie jest przyjemną rzeczą. Tomek ma rybę. Tomuś, popisz się, nie zepsuj. Przepraszam, prezes. <laughs> Nikt tak nie holuje jak prezes.
Cóż za technika. I ten wspaniały podbierak. Pięknie. <laughs> Świeci się w promieniach słońca. To, to, toż to karbon. I mamy rybę. Poka.
Poka, poka.
Poka, poka. Karbonowy podbierak, błękitna siatka. I piękny pstrążek. Gratulacje, Tomasz. Mamy rybkę. Ładnie, ale idzie do nas, żeby znowu nie zrobić tego błędu. Błędu co wcześniej. Już mi tak jedna rybka spadła dzisiaj. Także mamy go już na kołowrotku. Ładna rybka. Niestety nie udało mi się nagrać wypuszczenia poprzednika, bo... Uh! Ładna ryba. Poka. <laughs> Ten, ten to już chyba przegiął.
No ja, ten jest piękny. Ale zobacz, jaki kolor.
No. No masz, brydalu, ładną rybę. Puszczaj go. Ma ponad pięć dych, swobodnie.
Ma. Piękny.
Gratulacje.
Ale już walczy, wiesz, to nie wpuszcza, to od razu inaczej walczy.
Kamil ma rybę.
Do góry. Do góry wędka i dobra, nie spokojnie góra.
Powoli, powoli. Ładny.
Okazję podziwia. A fajny jest.
Za, za długo to masz. Nie podbierzesz go.
Nie, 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 spokojnie, spróbuj sobie go do góry wziąć i dopiero podbieraj, będziesz burtem schodzić. Tylko kurwa.
Ło, ło, ło. Bym wjechał do dziury. Całkowicie. Włączę. I na samym napływie, nie? Grzesiu ciągnie rybkę. O, niestety, poszła. Ale na samym napływie, nie? Na, wziął Grzesiowi na samym napływie. Ale to mniejszy.
Też mam nadzieję, że ktoś złowi kurwa rybę z Dunajca.
Pokaż do kamery. E, nie, taki,
Też nie lubię bardzo.
taki, taki rybon.
Też na pijawce.
No, pijawe łap, no.
No taki ciemniejszy. Woda spadła, to już jest inaczej niż ostatnio. Możecie zobaczyć. Cała ekipa w kadrze. I nadciągają panowie ze straży. Także szykuje nam się kontrola. Co nie ma to tam to cieszy, że są. Jeszcze dzisiaj muszę iść do pracy. Pogoda coraz ładniejsza. A tu niestety będzie trzeba się zwijać. A dzień coraz dłuższy i zachęca do łowienia. Wróciliśmy po raz kolejny w okolice pierwszego muru oporowego. Niżej nic się nie działo. Teraz możemy się jeszcze cieszyć trochę spokojem nad Dunajcem. Pewnie im będzie się robić cieplej, tym życie będzie wracać nad jego brzeg. Mówię o turystach kąpiących się i tak dalej. Bardzo dobrze też sprawdza, sprawdza się dzisiaj prowadzenie e, streamera w takim kołku w dryfie. Tak też miałem dwa, trzy brania, także można trochę pokombinować. Zaraz pewnie też zejdę do chłopaków niżej. A powoli będziemy kończyć łowienie. A na koniec stwierdziliśmy, że połowimy chwilę z Adasiem z muru oporowego pierwszego na O S-ie. A miejsce, w którym spędziliśmy dość dużo czasu. Dużo pojedynczych takich kamieni, nie?
Witamy ponownie. Na dzisiaj to wszystko. Eee, jak widzicie, no, zaczyna trochę wiać od nowa i dzień chyli się ku końcowi, musimy kończyć. Eee, ja jeszcze dzisiaj idę do pracy.
Ja już nie.
<laughs> Ty masz inną robotę, normalną. Eee, także no cóż, udało się połowić, no parę rybek się zameldowało. Chyba każdy coś złowił, nie wiem jak z Kamilem, bo stał nad jeszcze jedną miejscową i męczył. Ale pozostali połowili. No ale cóż, no e, miał być suchar, <laughs> a zostaliśmy ze streamerem.
No niestety, dlatego ja tak dzisiaj trochę łowiłem, no.
Adaś jeszcze łowił trochę na nimfę,
<laughs> Ja troszkę na nimfę, trochę mi się nie chciało.
ale jak mamy być szczerzy, to zależało nam na tym sucharze, bo chcieliśmy coś...
<laughs> Ogólnie było słabo. A jeżeli macie zamiar przyjechać sucharem, to jeszcze poczekajcie trochę.
Tak, tak, jeszcze chwilę.
Tydzień, dwa, no pewnie to szczeli niedługo, ale jeszcze chwilkę.
Jętka się roi, ale jeszcze jej nic nie zbiera. Co prawda Adaś, Adaś twierdzi, że widział zbiórkę, ale on zawsze widzi zbiórki.
Widać jakieś zbiórki, ale... Tak, nie, nie, sugerujcie się mu.
Tak, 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 <laughs> że...
To może być coś z głową.
No, wiecie, ten temat z reguły dość dynamicznie odpala, ale jeszcze. Woda ma niecałe pięć stopni, także chyba musi jeszcze to pójść w górę i wtedy będziemy mogli się spodziewać tego, że po prostu te ryby zaczną przebić.
No wiecie, jak jest z rójką, no nikt nigdy tego nie przewidzi, no taka jest prawda, możemy tylko spekulować.
Nie no, Andrzejku, no rójka była, no i leciała bardzo drobna jętka, ta większa też.
No ale wiesz, żeby się wszystko zgrało, rójka, chęci ryb, woda, to wiesz, to jest...
Tak. Tak, żeby nie wiało, czysto było, ciepło było.
Czasami sobie jedziemy i myślimy, no jest bajka, a tu jest dupa, nie?
Tak.
No niestety, no.
<laughs> Tak, a czasem się jedzie na jakąś totalną lipę, a później okazuje się, że w sumie wychodzi świetny dzień na rybach. Eee, nie trujemy, kończymy, bo tak naprawdę mamy bardzo mało czasu i musimy pędzić do Krakowa.
Dobra, co, nie trujemy, nie? Ty musisz.
Tak, <laughs> ja muszę. A idąc dalej, e, no pewnie następny nie będzie Dunajec.
Raczej nie, chociaż nigdy nie wiadomo, bo...
Raczej. Chyba że dostaniemy info, że coś się dzieje, e, to, to, to wtedy, wiecie, decyzja może się zmienić z godziny na godzinę.
<laughs> Chyba że wszystko szczeli, ale raczej nie. Ja może jakiś spinning odpalę, chociaż nie mam pojęcia.
Tak, myśleliśmy trochę o koniach. E, nie wiem, może macie jakąś sugestię.
No.
E, także no cóż, e, jak coś to napiszcie. E, widzimy się w przyszły piątek. Wszelkie lajki, suby mile widziane, a my lecimy, bo też nam dało trochę w kość. Trzymajcie się, hej!
Hej.